Tada! Git. Taki puzzle. Z czegoś od czegoś. A takie coś przed chwilą rykoszetem zobaczyłem. <laughs> Patrzcie. Oglądałem sobie puzzle, a tu jest sreberko. Elegancko. Trzeci sygnał. Puzzle i sreberko. Git. Kolejne trafienie rykoszetem. Zapinka od kolczyka. Sreberko chyba. Albo 333 do wyczyszczenia. Elegancko. Mocno wieje, ale tu coś jest. Wow. Coś fajnego. Chyba był to kolczyk. Może bransoletka jakaś. Ale głęboko było. <laughs> Super. Super to. Elegancko. Po zawodach. Idzie ulewa. Jeszcze ze śmieciami dwa dychu wpadło. Chodź tu ponton. Tu kapselki, inne jakieś skobelki i dwa dychu. Kolejne. I Bolesław. Widzę go, widzę. Jest sreberko. Też przez przypadek wyszło z folią aluminiową. Ale jest super. I znowu rykoszet. Kawałek łańcuszka. Mini łańcuch. Tym razem 10 czegoś. Jakimś ptakiem z tyłu. Chyba ostatni sygnał i też jakieś dziwne coś. Ostatni sygnał. I amerykańska penny. Coś takiego.
I po zabawie. Monety to jakieś takie. Ta ostatnia na brzegu. Królowa chyba coś tam. Takie zawiesidło. Srebrny kolczyk jeden, drugi. Zapinka sreberko, czyli trzy sreberka, taki puzzle. Nie wiem, coś od czegoś, kawałek łańcucha. A tu wczorajszy z placu zabaw. Adaś dzisiaj detektorysta też w filmie widziałem, był na placu zabaw i pierwszy sygnał miał bum buma. Pozdro byku. I pozdro Andrzej jeszcze, bo jednego grosza znalazłem, jak z tobą gadałem przez telefon. Pozdro Emilia też. Także tak to wygląda. Plac zabaw i woda. Miłego wieczorku. Do następnego. Hejka.